Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku powiem Wam, co dziecko potrzebuje do norweskiego przedszkola oraz ile kosztuje taka wyprawka. Zapraszam! A więc tak, nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania, jak głosi typowe powiedzenie norweskie. To by się zgadzało. W norweskim przedszkolu dzieci wychodzą na zewnątrz niezależnie od warunków pogodowych. W tej części Norwegii, w której mieszkamy, bardzo często pada deszcz i wieje wiatr. Zatem warunki pogodowe są dosyć wymagające. Dzieci spędzają pół dnia bądź nawet trzy czwarte dnia w przedszkolu na zewnątrz, dlatego muszą być ciepło ubrane, muszą mieć sucho i powinny być dobrze ochronione od wiatru. Zaczynam. Mam tutaj mnóstwo ubrań, których nie widzicie. Już Wam pokazuję po kolei, co potrzeba. Jeśli chodzi o kombinezony. Dzieci potrzebują mieć kombinezon w zależności od pory roku, tak? Gdy jest to e, późne lato, wczesna jesień, jest to kombinezon cienki. E, on ma membranę. Mm, wybraliśmy taki z dosyć e, dużą membraną, piętnaście tysięcy milimetrów szczelności, e, oddychający, nieprzemakalny, tak? E, Jest to cienki kombinezon, który dzieci zakładają na, na body i y, spodenki, tak? Tak on wygląda. Na dole są takie gumeczki, które zakłada się dzieciom na buty, żeby kombinezon nie podwijał się do góry. Kapturek to jest cienki kombinezon. Pod niego, tak jak mówię, zakładamy bodziaka i spodenki. Gdy jest y, takie późne lato, wczesna jesień, czyli około, myślę, piętnastu stopni. Gdy przychodzi zima i chłodniejsze dni, dzieci potrzebują gruby kombinezon. On już jest ocieplany, watowany. Mm, tak wygląda. Też ma gumeczki na, do założenia na buty. To jest niezwykle istotne w przedszkolu, ponieważ dzieci dużo chodzą na kolanach, skaczą, biegają, dlatego ten kombinezon cały czas by, by podwijał się do góry, nogawka by się podwijała do góry i by zaraz była albo mokra skarpetka, albo nogi y, chłodne i ważne są gumki. Można je oczywiście dokupić, bo są zapinane na takie guziczki. Bardzo często się niszczą, pękają, więc to jest ważny element do dokupienia. Gruby kombinezon też z membraną, y, ciepły, tak? Na zimową porę. Dobrze, tak jak powiedziałam, co pod kombinezon? Jeśli jest zima, to dzieci bardzo często zakładają wełnę. Wełny mamy dwa rodzaje. Są cienkie wełny i grube wełny. Tak, gdy jest cieplej, może być to cienka wełna.
Tutaj wybrałam tego typu wełnę. To jest sto procent merynos, wełna z merynosa. Mm, bardzo ciepła, oddychająca i niedrapiąca, jak zapewnia producent. Bardzo ważne dla dzieci na przykład z atopową skórą, e, żeby wełna nie drapała. A jednocześnie dobrze chroni przed, przed chłodem. Zakłada się to pod kombinezon, na przykład pod ten cienki kombinezon, gdy jest taka późna jesień, a jeszcze nie jest na tyle zimowo i chłodno, żeby, e, sięgnąć po gruby kombinezon, to wtedy założyć, założyć można taką cienką wełnę pod spód i dziecku będzie ciepło. Wełnę zakładamy na ubranko, na body, na, na rajstopki, na spodenki. Kombinezon jest bardzo wygodny, ponieważ ma suwak. E, szybko można rozpiąć i zapiąć. Taki kombinezon używamy również do spania w wózku. Dzieci w Norwegii śpią w wózkach, e, więc, e, ten kombinezon używamy do spania również. Cienki, gdy jest cieplej, a gruby, gdy jest zimniej, tak? Tutaj mam gruby kombinezon, też, e, z merynosa. On już jest taki grubszy w dotyku i, i w wyglądzie, a zatem cieplejszy, tak? Co za tym idzie. Tak wygląda ten kombinezon. No już musi być bardzo zimno na dworzu, żeby, y, gruby kombinezon i gruby, y, gruby, mm, i grubą wełnę założyć, tak? No to koło zera albo na minusie, to wtedy dzieci tak się ubiera. Y, dobrze, nie powiedziałam o cenach. Cienki kombinezon zapłaciłam, mm, za niego akurat była promocja, pół ceny. Normalnie kosztował osiemset koron, ja zapłaciłam czterysta koron. E, jeśli chodzi o zimowy kombinezon, również była promocja, kosztował trzysta koron, tak? Czyli nawet był tańszy od tego cienkiego. Mm, wełna. Wełna w Norwegii bardzo, bardzo rzadko jest, y, przeceniona, tak? To jest produkt dobry technicznie, a jeśli chodzi na przykład o dobrą, e, dobry skład wełny, gdy to jest sto procent merynos, no to o promocję bardzo ciężko, ale można szukać oczywiście. Tu jest bez promocji czterysta koron, tak? czterysta koron cienka wełna, cienki kombinezon wełniany, a ten, y, kupiłam w zeszłym sezonie. Mm, on kosztował bodajże pięćset koron około, tak? pięćset koron gruby. Gruby kombinezon. Dobrze, co dalej? Kombinezony za nami, ale nie wszystkie, ponieważ gdy jest mokro na zewnątrz, pada deszcz, yy, dzieci nie używają tych kombinezonów, pomimo że mają membranę, lecz, yy, bardzo popularny jest raintoy, yy, i raindress, yy, po norwesku. Yy, to są takie gumowane, yy, gumowane ubrania, tak? Tutaj jest cienka kurteczka gumowana na tą porę, y, cieplejszą roku, późne lato, wczesna jesień. Cienka kurteczka, do której są spodnie na szelki.
Gumowane, też oczywiście mają te gumeczki, wykończone są gumeczkami. Mhm. Za to zapłaciłam dwieście koron, ponieważ jest to używany produkt, natomiast nie ma śladów użytku. Podejrzewam, że ktoś w ogóle albo bardzo mało używał, e, tej kurteczki i spodni, albo dziecko szybko wyrosło. dwieście koron za całość. Nowy około, myślę, pięćset sześćset koron, więc, e, opłacało się. E, jeśli chodzi o zimę i deszcz. Zima i deszcz są popularne kombinezony, też gumowane, lecz ocieplane. One są na takim polarku podszyte, żeby dziecku było cieplej po prostu, a jednocześnie też, e, nieprzemakalne, tak? Też z gumeczkami na dole. Pod spód oczywiście można założyć cienką wełnę, wtedy będzie super komfortowo i ciepło dziecku. Tak wygląda. Też używany dwieście koron. Nowy, myślę, około sześćset koron. Około, wiadomo, wszystko zależy od firmy, od sezonu, w jakim kupujemy, od promocji, tak? Jeśli dziecko na przykład wełny nie bardzo toleruje, bądź stwierdzimy, że wełna to za duży wydatek dla nas, e, to możemy zainwestować mniejszą sumę pieniędzy w kombinezonik polarkowy pod spód, tak? Są też na rynku bawełniane kombinezoniki, one są troszkę mniej ciepłe dla dziecka, ale nie drapią i, i są tańsze, tak? Ten akurat jest, y, używany, więc, y, kosztował mnie około, nie wiem, stu koron. Nowy, myślę, około trzystu, czterystu, w zależności od firmy. Tak, co dalej? Rękawiczki. Nie każde dziecko chce nosić rękawiczki, e, albo powiedziałabym nawet, że mniejsza część dzieci lubi rękawiczki. Bardzo często dzieci ściągają rękawiczki, jest im niewygodnie coś chwytać, ale rękawiczki są potrzebne do norweskiego przedszkola, wymagane. Mm, tutaj są takie rękawiczki na deszcz, tak? Gdy dzieci bawią się w mokrym piasku, na deszczu, e, one nie przemakają, ponieważ mają, są pokryte mm, taką gumą, tak jak tamten kombinezonik i kurteczka. E, dwupalcowe, tak, dla małych dzieci. Podszyte polarkiem, więc cieplutkie. Mam nadzieję, że moje dziecko będzie chciało je nosić. E, kosztowały mnie około pięćdziesiąt koron chyba w promocji. Kupiłam je poza sezonem, e, jesiennym. Dalej zimowe rękawiczki. Tak, tutaj mam z zestawu, on był akurat, te rękawiczki były w zestawie z czapką. Mm, cały kosztowała sto pięćdziesiąt koron, więc powiedzmy, że rękawiczki też kosztowały pięćdziesiąt koron. Też są na polarku, ciepłe. Nie jest to wełna akurat, chyba jakiś akryl, ale Dwupalcówki, tak? Dobrze. E, sprawa czapek, tak? Czapki. Z tego, co y, polecam, szczerze, to kominiarki. Jest to zarazem mm, czapka, która jest y, na głowę i na szyję, tak? Nie potrzebujemy wtedy ani szaliczka, ani jakiejś chustki komina na szyję. Dziecko ma osłoniętą szyjkę. Tutaj jest cienka czapka, kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć koron, bez promocji bodajże. Cienka, bawełniana, e, chroni fajnie uszka od wiatru, szyjkę. Myślę, że teraz na przykład jak dziecko pójdzie do przedszkola, to na wrzesień jak najbardziej, jeśli jeszcze temperatura będzie około piętnastu do dwunastu stopni. Potem natomiast jak temperatura troszeczkę spadnie, no to grubsza czapka, ale też kominiarka. Wybór padł na taką. To jest y, mieszanka wełny z, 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 z wiskozą, z poliamidem. Nie drapie. Y, sto pięćdziesiąt koron taka czapeczka kosztowała. Jeśli chodzi o lato, typowe słoneczne lato norweskie, yy, czasem bywa i takie. Yy, wtedy potrzeba czegoś od słońca. Może to być zwykła czapka z daszkiem bądź kapelusik od słońca, tak? I krem z filtrem koniecznie, bo dzieci spędzają dużo czasu na dworzu. Ważne jest, żeby ochronić ich delikatną skórkę. Dobrze, dalej. Buty. Przejdźmy do butów. Kapcioszki, tak? Myślę, że i w polskim przedszkolu również kapcioszki są popularne. W niektórych przedszkolach w ogóle dzieci nie używają kapci, tylko chodzą w skarpetkach bądź na bosaka. To zależy od przedszkola, ale u nas akurat są wymagane i kupiłam takie kapcioszki. Kosztowały mnie około stu pięćdziesięciu koron w przeliczeniu, tak? Tutaj zapinane. Również bardzo często na kapcie dzieci wykorzystują sandałki po prostu letnie, które mają. Chodzą w sandałkach po, po przedszkolu. Ważne jest, żeby się nie ślizgały i żeby ta stopa troszeczkę była ochroniona od, od, od brudu przedszkolnego. Dobrze, jakie kolejne buty? Ważne są w Norwegii kalosze na deszcz. Mogą to być kalosze ocieplane lub nie. Ja wybrałam takie z wkładką ocieplaną. Tak wyglądają. Można tą wkładkę wyjąć, więc wtedy zostaje sam cienki kalosz. Ta wkładka chroni troszeczkę stopkę przed, przed chłodem bardziej. Kalosze, kalosze na deszcz. Typowo jak pada deszcz, to wtedy kaloszki, tak? I w miarę ciepło, tak? Musi być. Jeśli bez wkładki kalosze, z wkładką to wiadomo, na chłodniejszą pogodę też się nadają. Jeśli chodzi o, chodzi o inne buty, tak. Tutaj mam takie buciki z Goreteksem.
Teraz właśnie na tą wczesną jesień, jak dziecko zacznie przedszkole, z Goreteksem, dlatego, ponieważ gdy jest na przykład rosa na trawie, a dzieci wychodzą rano, jeszcze na przykład może być piękny, słoneczny dzień, ale trawka jest mokra bardzo często do, do południa, no to dlatego wzięłam z Goreteksem, żeby, żeby nie przemiękały po prostu, tak? Na rzepy dziecku jest wtedy łatwo się uczyć, e, zapinać te buciki samemu, tak? Może się uczyć. Tak wyglądają, podeszwa jest żłobiona, troszkę antypoślizgowa, mam nadzieję, i, i tak. E, i jeszcze tak, kalosze kosztowały mnie w Polsce, akurat to są polskie firmy, e, około dwustu koron w przeliczeniu. I e, buciki, e, te akurat były bez promocji, siedemset koron kosztowały. Myślę, że jakby upolować promocję, to nawet za czterysta czy trzysta koron można by było kupić. Bez promocji siedemset koron, te kosztowały ten model. No i na zimę buciki, tak? Gdy jest już troszkę chłodniej, październik, listopad u nas, to wtedy buciki zimowe. To są takie kamaszki za kostkę, też na rzepy zapinane. W środku ocieplane mają takie futerko, więc dziecku będzie ciepło. I oczywiście też z Goreteksem, czyli z tą powłoką, która nie przemięka. Co ważne, te buty można prać w pralce i potem po prostu je zaimpregnować troszeczkę sprayem i nadal będą miały te swoje właściwości. Dobrze, co jeszcze do przedszkola? A, nie wspomniałam o cenie butów. Te kupione w promocji, kupione latem. Buty zimowe kupione latem kosztowały niecałe pięćset koron. Normalnie cena takich butów może się wahać między siedemset koron do nawet tysiąca pięciuset czy dwóch tysięcy, w zależności od firmy, modelu i tego, co tam sobie wymarzymy. Co jeszcze? Yy, matpaka po norwesku, yy, czyli pojemniczek na, na śniadanko. Akurat w naszym przedszkolu śniadanko dzieci zabierają swoje z domu. Yy, wybrałam takie podwójne. Tutaj z tej strony możemy wsadzić jedzonko, z tej strony możemy wsadzić. E, bardzo mi się to spodobało, że tutaj jest zamykane, czyli na przykład mogę wsadzić taką tubkę wyciskaną i ona się nie będzie stykała tutaj z owockami, czy z kanapeczką, czy z placuszkami. Jest też na tyle wysokie, że, że mogę wsadzić nawet jakąś mafinkę, bądź, bądź kawałek ciasta, czy placuszki. Zobaczymy, jak się sprawdzi, tak? siedemdziesiąt koron. Dalej, bidon, tak? Do picia. Większość przedszkoli wymaga bidonu, zwłaszcza teraz w tych czasach pandemii, tak? Każde dziecko ma mieć swój bidon.
Mój wybór padł na taki, po prostu e, kupiłam go w Polsce. Mm, kosztował około trzydzieści złotych, więc niech to będzie niecałe sto koron zapłaciłam za niego. Mm, dosyć duża pojemność. E, tak wygląda słomeczka. Mm, dzieci w norweskim przedszkolu głównie piją wodę, co jest dużym plusem. Nie ma żadnych herbatek, kompocików, e, kakałek, nic takiego. Woda i mleko, tak? Ewentualnie zimne mleko, niepodgrzewane, prosto z lodówki, co też było mega zaskoczeniem dla mnie. Ale tak jest. E, plecaczek. Ja kupiłam taki plecaczek, e, troszkę bardziej on jest dekoracyjny i symboliczny plecaczek, iście do przedszkola, mam tu swoje rzeczy, wiadomo, nie wszystkie rzeczy się zmieszczą, ale jakaś przytulanka, miś przytulak, smoczki, czy ubranko na zmianę i, i mały przedszkolak jest gotowy, tak? Tutaj piesek akurat, żeby też, moje dziecko lubi bardzo zwierzaczki i pieski, więc plecaczek kosztował siedemdziesiąt złotych, więc powiedzmy, że dwieście koron, tak? Kupiony w Polsce, na lotnisku. Eee, dobrze, powiedziałam chyba o wszystkim, tak? Zerknę na swoją ściągawkę, kombinezony, tak, wszystko. A, no i jeszcze co dziecko potrzebuje takiego dodatkowo? Wiadomo, jakiś przytulak, z którym chce spać, bądź się czuje bezpiecznie. Eee, może to być samochodzik, książeczka, jedna personalna rzecz, tak, jest dozwolona. Nie możemy zabrać z domu wszystkich zabawek, ponieważ nie jest to zgodne z regułami higienicznymi, no i inne dzieci też by chciały, tak? Więc jeden jakiś miś przytulak do spania, smoczki, jeśli dziecko używa. W norweskim przedszkolu trzeba się zaopatrzyć również w zmiany ubrań, tak? Czyli kilka takich y, zmian ubrań dziecko powinno mieć, ponieważ w ciągu dnia może się zabrudzić, czy podczas jedzenia, podczas zabawy może przemoknąć. E, chociaż nie powinno z takimi kombinezonami i butami, ale zdarza się. Mm, jeszcze tu gdzieś miałam skarpetki. Aha, skarpetki. Tu takie mm, bardzo ważne zimą, żeby jednak grube skarpety były, czy do spania, czy do, czy do yy, wyjścia na zewnątrz. Te są akurat yy, wełniano, miks wełna z czymś, pięćdziesiąt procent wełny, więc troszeczkę cieplejsze. Yy, za chyba cztery pary zapłaciłam dwieście koron około, tak to kosztuje. Yy, nie wspomniałam jeszcze tak, dzieci w Norwegii śpią w wózkach. E, mają drzemkę w wózku zazwyczaj, więc wózek jest potrzebny do, do przedszkola również. My akurat kupiliśmy wózek używany, który będziemy używać właśnie w przedszkolu i go tam zostawiać, nie będziemy codziennie go brać, więc mamy drugi wózek w domu. E, wózek używany, zapłaciliśmy za niego dwa tysiące koron.
Normalna cena akurat tej firmy to by było powyżej pięciu tysięcy koron, więc duża oszczędność. Nie jest praktycznie zużyty. Można powiedzieć, że ktoś go używał tylko, tylko na wędrówki do sklepów. Miał nawet te takie kolce na kołach jeszcze e, gumowe, więc naprawdę jest w świetnym stanie. Poza tym wszystko można teraz uprać, e, nie ma problemu. Do wózka, co do wózka? Dziecko śpi w śpiworku. E, cienki śpiwór na ten sezon cieplejszy i zimowy śpiworek gruby. E, cienki śpiwór kupiliśmy używany, kosztował nas osiemdziesiąt koron, więc bardzo, bardzo niewiele. Mm, normalna cena takiego cienkiego śpiworka to myślę od dwustu koron wzwyż do tysiąca, tysiąca pięciuset koron. E, I zimowy śpiworek. E, my akurat kupiliśmy śpiworek e, taki z pierzem i na plecach ma jeszcze wełnianą wkładkę, więc jest bardzo ciepły. Był określany przez producenta na, na średnią zimę, tak jak tutaj jest właśnie u nas w naszym regionie średnia zima, ponieważ temperatury dochodzą maksymalnie do minus pięciu stopni, więc nie są to srogie zimy, ale śpiworek ciepły warto mieć, ponieważ dzieci śpią w wózkach, ale na dworzu, więc odczuwanie jest troszeczkę inne niż, niż wewnątrz. Śpiworek nas kosztował zimowy, bardzo rzadko też są na nie promocje, można oczywiście próbować, szukać. Nas, nasz kosztował tysiąc osiemset koron. Co do wózka jeszcze. Ważna jest moskitiera, tak? Taka przeciwko meszkom, muszkom, komarom i też troszkę robi takie środowisko fajne w wózeczku ciemne. I folia na deszcz, tak? No i to tyle chyba. Całość kosztowała prawie dziesięć tysięcy koron, tak jak widzicie w tytule filmu. Czy to dużo, czy to mało? Tak jak widzicie, dużo rzeczy mam kupionych z promocji bądź używane, więc uważam, że jest to super uśredniona kwota. Gdyby kupować rzeczy bez promocji, nieużywane, wszystko nowe, myślę, że kwota mogła być dwa lub trzy razy większa. Także dziesięć tysięcy koron, myślę, że to jest takie uśrednione. Można oczywiście taniej kupować wszystko używane. Wtedy myślę, kwotę możemy troszkę ściąć jeszcze te koszta, tak? Ograniczyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie swoje doświadczenia z wyprawkami do przedszkola z Polski, bardzo chętnie się dowiem. Bądź jeśli mieszkacie na przykład też za granicą, jestem ciekawa, jak sobie radzicie z wyprawką do przedszkola, ile taka wyprawka kosztuje i czy też potrzeba takiej ilości rzeczy jak w norweskim przedszkolu. Dziękuję za oglądanie. Do miłego, cześć!